Witaj na kanale Solverize. Mamy zadanie dwunaste maturalne do rozwiązania. Doprowadź wyrażenie, tutaj już przepisane przeze mnie, do najprostszej postaci. Najpierw skupimy się na tym, żeby wykonać działania w tych dużych nawiasach. Tutaj mamy odejmowanie ułamków w jednym i w drugim nawiasie. A żeby to można było zrobić, to ułamki trzeba sprowadzić do wspólnego mianownika. W pierwszym wypadku mamy jeden mianownik a plus b, drugi mianownik a plus b do kwadratu, że ten jest jakby większy, no to on będzie właśnie wspólnym mianownikiem. I żeby sprowadzić ten pierwszy ułamek do wspólnego mianownika, trzeba jego rozszerzyć jeszcze raz przez a plus b, czyli u góry i na dole mnożymy przez a plus b ten pierwszy ułamek. Dlatego tutaj na dole pojawi się nam już a plus b do kwadratu. Odjąć a do trzeciej przez a plus b do kwadratu. Sprowadziłem do wspólnego mianownika pierwszy ułamek. Jeżeli chodzi o drugie odejmowanie, to zaczniemy od tego, że przepiszemy sobie pierwszy ułamek, natomiast mianownik drugiego ułamka rozłożymy na czynniki. To trzeba zrobić, żeby widzieć, z jakich kawałków on się składa. No tu wystarczy zastosować wprost wzór skróconego mnożenia a minus b razy a plus b, to jest właśnie a kwadrat minus b kwadrat. No i teraz tak, tutaj wykonamy mnożenie i już odejmiemy te ułamki. Nawias już będzie niepotrzebny, tutaj napiszemy a plus b do kwadratu. Tutaj natomiast mamy a do trzeciej, dodać a kwadrat razy b, a kwadrat b, no i od razu właśnie odejmujemy, czyli odjąć a do trzeciej. Natomiast w drugim nawiasie, no jeszcze właśnie jesteśmy na etapie sprowadzania do wspólnego mianownika, to będzie ten drugi jakby większy mianownik. No i żeby pierwszy ułamek sprowadzić do wspólnego mianownika, trzeba go rozszerzyć przez ten brakujący czynnik a plus b. Dlatego licznik tego ułamka i jego mianownik mnożymy przez takie wyrażenie a plus b. No i teraz już te ułamki mają wspólny mianownik, za chwilę będziemy mogli je odjąć. I zastanówmy się tutaj jeszcze nad tym początkiem. A do trzeciej na pewno się zredukuje. No resztę w tym momencie muszę przepisać a kwadrat b. Tutaj już jest sprawa załatwiona. I teraz sobie odejmujemy tutaj, no, w tym drugim nawiasie. Też już nawias będzie niepotrzebny. Na dole przepiszemy sobie wspólny mianownik. Odejmiemy liczniki, wykonując od razu tutaj mnożenie a kwadrat, dodać A B, no i właśnie odjąć a kwadrat. Już się dużo uprościło, poza tym widzimy, że tutaj a kwadrat się zredukuje.
No to teraz robimy tak. Pierwszy ułamek przepisujemy i zastanawiamy się, na czym polega dzielenie ułamków. No na tym, że się pomnoży przez odwrotność drugiego ułamka. W takim razie jego mianownik przepiszę tutaj u góry, a licznik na dole. No przy mnożeniu ułamków można skracać. Tutaj na przykład można skrócić a plus b, jeden raz tutaj się skróci, zostanie drugie a plus b. B też się skróci, a tutaj kwadrat zniknie. No i teraz tak, mnożymy liczniki a razy a minus b. Na dole zostało nam tylko a plus b. Tak można zostawić lub jeżeli ktoś woli, może sobie pomnożyć u góry i napisać a kwadrat minus ab nad a plus b. Tak lub tak, to już jest najprostsza postać tego wyrażenia.